Na razie robimy pomiar światła.
Nie wyjdzie. Dowiedziałem się o tych studiach, ponieważ często um, chodziłem na wystawy końcoworocześne. Nie miałem też jakby troszeczkę wyjścia, ponieważ moi rodzice um, oboje skończyli akademię, co prawda inne kierunki, ale jakby wiedza o tym wydziale była zawsze, a być może wcześniej też niż, niż u większości moich kolegów z roku. A tak dobrze szło. No i jakieś pojęcie miałem, bo mimo wszystko starałem się o a, przyjęcie tutaj na studia, dowiadywałem się mniej więcej, jak wygląda program, czego się spodziewać. No aczkolwiek było parę rzeczy, które mnie rzeczywiście zaskoczyły. O rany, to było piętnaście lat temu, żebym sobie przypomniał teraz. Wiem, czego nie miałem na pewno. Nie miałem żadnych aktów, żadnych rysunków postaci, co w pewnym sensie zemściło się później na egzaminie, ale przeważały rysunki. Co ciekawe, żaden z nich nie wykraczał poza format B dwa, więc kiedy zacząłem tutaj studia i pracę jakby w, na działaniach wizualnych, to troszeczkę byłem przerażony formatem większym niż ten, który miałem w teczce. Jako alternatywny kierunek e, zawsze pojawiał mi się w głowie Wydział Dziennikarstwa, e, ale nigdy jakby poważnie do tego nie podchodziłem. Zazwyczaj było to takie marzenie, które, o którym wiedziałem, że nigdy się nie spełni. Wiem, że jeszcze ten jakoś pofaluję, bo...
No, no tak jakbyś go falował trochę.
Cześć.